Powieści Lalka. To jest taka lekturka.
Ale to jest...
Mogę odpowiedzieć?
Ale Polska?
Polska, no.
Ja pierdolę, nie wiem.
Nie wiesz.
Bolesław Prus.
Dokładnie, Bolesław Prus. 1-0 dla Wiewióra, brawa! Jakie dwa kraje dzielą się najdłuższą granicą lądową na świecie?
Mogę spróbować? Czy on odpowiada? Nie.
To jest, tak jak mówiłem, test wiedzy ogólnej.
Jeszcze raz powiedz?
Jakie dwa kraje dzielą się najdłuższą granicą lądową na świecie?
Lądową?
No. No, że lądem, nie?
To Polska, Rosja?
Nie. Nie, ale jedna rzecz trafi. No.
Ja bym powiedział Chin, Rosja.
Rosja z?
Chinami.
Dokładnie. 3-0 dla Macia.
To blisko byłem, kurwa!
W jakiej jednostce mierzy się natężenie prądu?
Kurwa, w jakiej jednostce co? Mierzy się natężenie prądu?
No.
W jądrach przed walką, jak się nie bzyka. Zgadłem?
Fajna odpowiedź, daję pół punkta.
Powiedz, że kurwa zgadłem.
Amperach.
No, chuj, lepsze wydy.
Ampera. Ale nie dałeś mi odpowiedzieć.
W amperach. Przepraszam, dobra, chuj. I tak już 4-0 już wygrałeś. Wymień trzech raperów, którzy zmarli przed 2000 rokiem.
Kurwa, trzeba było powiedzieć, w jakim punkt trzeba dziewczynę trafić, żeby dostała orgazmu, czy coś tego, kurwa. Coś w mojej tematyce, kurwa. A ty mnie ten...
No ale to jest, wiesz, to jest...
Ale dobra, z Polski czy skąd?
Robisz muzę, no skąd chcesz? Z cały świat.
I skąd, z którego roku?
Poniżej 2000 roku.
Kurwa, poniżej 2000 roku?
No.
Trzech raperów?
No jest taki jeden.
Nie licząc Magika?
A Magii chyba 2001? 2001? Ale nie mam pewności. A wiesz, mogą być skąd chcesz, mogą być zagraniczni.
Kurwa, w Stanach to co roku giną, więc <laughs> kurwa, jest ciężko mi odpowiedzieć. Nie wiem, nie chcę się kurwa strzelać.
No jest.